Siema, w dzisiejszym odcinku gramy losowym deckiem z, no, losowych decków. No i nie wiecie pewnie, o co chodzi, ale wam wyjaśnię już. Pewnie zaraz wyjdziecie z tego filmu, jak tak wam nie wyjaśnię. Więc no, klikamy sobie tą różdżkę. Pierwsza karta, która tu jest, dajemy sobie do decku. Czekajcie. Dobra, to. I add deck, i co tu jest? Battle Healer. Dajemy i znowu se losujemy. Teraz Lightning. No, kolejny Magic Archer. Ej, na razie nie wygląda to tak źle. Są takie z mózgiem do grania, a nie takie wyrąbane. Graveyard, chociaż coś do ataku na pewno. Dobra. Kolejna. Muszkieter? Kurde. Serio to dobrze na razie wychodzi. Co? No, no, idź. Idź. Dobra, kolejna. O, Dart Goblin będzie na ewolucji, dobra. Dobra. Damy sobie go na ewo. Nie obraźcie się. Ja tutaj w ogóle jakiś dobry deck może nawet, chociaż nie, nie, chyba nie. Albo dobry, nie wiem, dobra, wyrąbany. Freeze. Freeze. I ostatnia. Rocket. No chyba was coś boli. Lightning, Freeze i Rocket. O ja cię. A, no mówiłem, że ten deck ma sens, ale nie. Muszkieter, Dart Goblin, Magic Archer. I Lightning, Freeze, Rocket. Graveyard, Battle Healer. Nie, no co to ma być?
Dobra. Muszkieter, good luck. Hook Lights. Thanks. Co tu? Kurwa, źle. Znaczy. O nie, po co ten lightning? Ale ten. No. Battle idzie. Dobra. To może być dobry atak. Może będzie miał Mega Knighta. Małem szkieletków. Freeze już. No niestety. No i dzisiaj byliśmy testami. Magic Archer może to skontruje. Rock, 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 nie! Rocky walnąłem na wieżę. I po. O, archerki mi zadadzą damage, ten deck nie ma sens. Dobra, wyrobamy w tych terrorystów, będziemy mieli więcej eliksirów. Ile oni biją? Dobra, dajemy Graveyard. Muskieter. Nie się. Czemu to nie leczy wieży, się zastanawiam. <laughs> No. Fajnie. Fajnie. Ktoś pyta. <laughs> Zróbmy jeszcze ten deck jeszcze raz sobie, proszę.
Kurde, nie zdążyłem nawet Lightninga dać. Porażka. Totalna. Dobra. Znowu, dobra. O, Royal Delivery. Będę miał coś takiego dobrego do obrony. To jest tak może być jeśli czasami push. Że to jest kurde, no. Chociaż ty w ogóle nie gram, ale no. I gdzie to jest? Dobra, tu. To jest tak dobra karta. To jest książka. Nie, to jest takie pudełko. No i to wygląda jak książka zawsze. Dobra, te Tombstone, budynek obronny. Może skontrolować Mega Knighta, chociaż nie umiem tak robić. Więc git. Chyba że po prostu postawić tam obok króla. Tak to będę umiał zrobić. Kolejne. Spear Gobliny. No, znowu to wygląda git, tylko żeby się znowu nie zepsuło jak wtedy. <laughs> Trzy takie spele drogie. A właśnie spell, oby tu był spell jakiś, ale nie drogi. Miner! Yell Miner do... Na razie są takie karty, no git. Może z minerem to wygląda na razie git. Z minerem tym.
Szymon ciebie przyjdzie. Ale to idzie kuchni. Szymon, fajne jest granie, żebym ja też to grała. No widzisz, a to ja nic nie mam.
Dobra, kolejne. Dobra, Fire Spirit Kids.
To taki, no, jakbym nie miał spell, jak mi się nie wylosuje spell, to będzie dobrze, że jest. Minionki, ale tani deck się robi. Minionki plus ten minerek. Dobra, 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 dobra. Gdzie te miniony? What? O, tu. Jeszcze dwie karty. Kolejny. O, Dart Goblina Evo. O, i Walkiria się też zrobiła. Dobra. Ja nie przemyślałem tego, co by było, jakby się dwa razy takie same karty wylosowało, ale i tak się nie dzieje, więc dobrze. O, no właśnie, teraz się tak zrobiło. <laughs> Przewidziałem. Ja cię. Dobra, to jeszcze raz zrobimy. Barbariany. Ja, bez kitu. Zapomniałem, że ja mam Evo Barbariany w ogóle. Totalnie o tym zapomniałem. Mamy dwie ewolucje. Sigma. Ten deck wygląda dobrze. Tylko że jest, no, znaczy nie, dobry jest. Tym może coś spróbujemy wygrać. Hey ho, let's go. Dobra, Spear Gobliny. Może do tego minera. Spear Goblins, dobra, wywalone. Nie bronię tego. Czy jedno się i tak obroniło. My taki mega mały damage damy. Tombstone, kurde, czemu Tombstone Epos ataku Royal Delivery. No please, dobra. No nie, no, dobra. Ale dobra, to połączenie Miner i te to nie zadało serio, czy co? Bo ja nie kumam. Ale Dart Goblin i Miner to w ogóle to będzie dobre. Kiedy dajemy? Jeszcze ze szkieletkami. Dobra. Kurde, dał loga. A właśnie, no spell oprócz Royal Delivery. Jeszcze Tombstone'a. No nie, no. Kurde, dałem tego Fire Spirita, to najgorsza decyzja. Znaczy w sumie nie najgorsza, nic się jednak nie stało. Dart Goblin gdzieś mnie. No dobra, nie ma wieży. Sigma. I w ogóle Evo Barbarian to tylko jeden cykl, co jest. Znaczy no w sumie są Evo. To w sumie no. Tutaj nic. Co?
Dobra. Aha, no. Nie wiem, albo zabił mineta, albo się cofnął, albo mi się nie chce. No dobra. To jest 15 gemów. Ale mają mieć niby teraz większą wartość po jakimś tam update czy czymś. Dobra, dobra. Dart Goblinek. Teraz minerek. Się mogą ready. Ale na pewno bym nie tak nie trafił, bo to 5 lat leci. Dobra, Barbarian damy z tyłu, bo nie mam co dać. Jeszcze Spear Gobliny zara. Kurde, źle. Ale może być.
Bullseye.
Tak. No i mocno to. Rozjechał te szkieletki. O nie, Dart Goblin zginął. Ale jaj, jaj, jaj. No nie, ja tutaj muszę coś dać Patrol Rivery. Oh no. Ale dam za nim chociaż Spear Goblin, może jakiś damage będzie lekki. Albo ja pierdolę. Ej, może się skontruje, nie wiem. Nie no, nie skąd nie. Wyrąbane. Dobra. Dobra, Dart Goblin trochę zadał, tylko że ja całej wieży nie mam. Dobra, Evo Barbariany, Spear Gobliny i minionki. No nie, elektro. Faktycznie. Znaczy jaki elektro? No nie. Elektro. O ja pierdolę. No co fajnie. Tak, na tym. No to ja mam fajnie. Barbariany. Barbariany.
Tutaj damy minera. Damy duszki, damy to, damy to. I wszystko to dajemy wywalone. No i no. Walony Mega Knight. Dobra, nie wiem, co. Dobra. Tombstone. Good luck. I randomowa emotka. Tak to się robi. No jak ten fire. A dobra, jaki fire. Tak, dobra, nie wiem, nie wiem, a ci jak. Dobra, teraz tak. Ojej, ale rozwaliłem mu Dark Goblina, więc spoko. Phoenix. Tombstone'ik. To jest cycle, nie wiem, jaki Barbara. Ale spoko. Zużył Fireball. Aj, a Dark Goblin ma w ogóle na hita, nie wiedziałem. Te Speed Goblinki. No i teraz spam za tym minerem. I tak to się robi. O, Fire Spirit, ale siad. Minionki jeszcze trochę zbiją. Thanks po raz kolejny. Dobra, teraz Dark Goblin trochę defensywy. I zaraz będzie Barbarian. Zamieniałem w tej rundzie Ewą Barbarian. Dobra, Tombstone, ale dobry. Teraz zabił Dark Goblina czemu stoi? Oj, oj, oj. Bo mi to jest. No dobra, nieważne. Ważne. I tak, tak. Tak, tak. Tak. O, znowu dobry Fire Spirit. Ale ja cię uwielbiam. Dobra. Nie wiem, chyba tak najlepiej skontrować, bo nie wiem.
Dobra, Royal Delivery. Pum, ale siadł. Wszystko mi siada. Kurwa. Well Played Thanks, rozwalony. Dobra, to dajemy często. Speed goblinki. Please jeszcze jedną wieżę zniszczyć. Dobra. Well Played Thanks. No. Coś jeszcze możemy zrobić. Jeszcze jedną rundę, ile to trwa? 20 minut to już nie. Koledzy. No. To nara.